Um, witam. Nie no, żartuję, Lubina, jestem Prime, witam w kolejnym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest bodajże trzydziesty czwarty odcinek. Odblokowałem wszystkie te areny tutaj hakerowe, hakerowskie, tutaj było jajuszko yy, i yy, to nie ta strefa chyba. Yy, tak, to tu, to tu było jajko i były potionsy lepsze. I no i teraz jesteśmy, trafiliśmy tu, o tutaj tak jest i mamy te bundle nowe. I już wam czytam, co my tu odblokowaliśmy. Połowę też Hype Egga mamy i to jest Virus Update, szesnasty update chyba. Virus e, Event, Virus Egg, New Pets, Huge Pets, Secret Pet, Huge Party Pets, Huge Machine Egg, Virus Pack, U F O Ultimate i Hacker Buff. Więc no dobra, wejdźmy sobie do sklepu. Mamy Hacker Buff, U F O, Huge Virus, Griffin i Huge Matrix Monkey. Uuu, a to już to, to, to nie. <laughs> Ale ładne jest to tło. Trzeba screenshota palnąć. No, tu nie ma nic. Więc gdzie są te pety? To jest jakiś virus portal, ale to ja bym do Voida pierw poszedł. Wydaje mi się, że tam będzie to, czego szukamy, czyli ten... Ten... Okej. Po prostu podłączyli nam to wszystko do hakerowego świata. Czyli taki D L C do tego świata, dodatek, do, rozszerzenie. Tak, no dobra. Okej. Okay. Mm. Uuu. To tu to ja na pewno będę chciał posiedzieć sobie. No i myślę, że to no, tyle w tym update'cie. <laughs> Nie ma krain. Co mogę powiedzieć? No. Skończyliśmy Voida póki co. No. Mały update, ale też szybko one wchodzą, więc dobra. Zmienimy sobie te książki, książeczki i lecimy z otwieraniem pięknego jaja. Sobie jeszcze tu screena na miniaturkę zrobię. Oj, nie chciałem wlecieć. Dobra. No i otwieramy. Cyk. Same komputerki na razie. No to będzie krótki, szybki odcinek. Co mam tu więcej mówić, no. Krótki, szybki update to krótki, szybki odcinek. No i też... Też tam nie idzie te dropienie. To mnie dziwi i niepokoi. Użyjmy.
No co jest? No co jest? Ej widzowie, słuchajcie, to jest coś tu... Jakiś błąd źle generowany. Jakim cudem jeszcze nie dropnąłem tego skeletona? Co jest? O, jest! Ale to jest faktycznie niemożliwe. No serio, już połowa hajsu nam spadła. O, jest. Wow. No nieźle, jestem ostro zaskoczony i rozczarowany tym update'em. Myślałem, że będzie jakiś potężniejszy jak ten wirus update. Wow. Może Golda się kiedyś uda zdobyć szkieletona, ale czy to ze znakami zapytania odblokujemy pety? No wątpię, wątpię. Też nie wiem. Jest! Mamy! Wow! Ale tego Glitched Monkey by było świetnie zdobyć. No, bardzo ładny pet, a potem Griffin, przepiękne pety. No i dobra. Kasa, hajs się kończy. Siano ucieka, leci w dół. Cóż mam wam powiedzieć, no. No, widzicie. I też widzę jedną zmianę. Patrzcie to. Siup, siup. Tego też nie było. Dobra. Uuu, nie wiem, jak on mi się zdjął, ale wow. W porównaniu do tych moich najlepszych to naprawdę wow. No i co? Lecimy do Voida, robimy goldy i rainbowy. Tyle ile na ile... <laughs> Tyle... No tak, tyle na ile możemy, tyle na ile nas stać. To ich tu robimy. Mamy tysiąc pięćset tych hacker komputerków. Sium. No zdecydowanie są to teraz najmocniejsze rainbow pety w tej grze, jakie mamy możliwość zdobyć. Mówię o mnie. No. I to będzie tyle. Niestety, widzowie. Nic tu więcej kontentu dla was nie mam. Ale mamy fajne nowe pety. Jak też sami tu widzicie. Dzięki za oglądanie. <laughs> Eluwina.